Pizza, która zachwyca swoim wspaniałym smakiem moich gości. Fantastyczne czosnkowo-ziołowe ciasto w połączeniu z soczystym pomidorem, delikatną mozzarellą i wyrazistym parmezanem smakuje wybornie. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na stronie TalerzPokus.tv. Ziołowo-czosnkowy placek do pizzy przygotowany według przepisu, który znajdziecie na mojej stronie, układam na płycie kamiennej podsypanej mąką. Na brzegu ciasta formuję wyższą krawędź, która wprawdzie lekko opadnie w trakcie pieczenia, ale zatrzyma mozzarellę, aby nie wypłynęła. Następnie ciasto smaruję oliwą. Pomidora kroję w cienkie plastry i układam na ciasto. Kulkę mozzarelli rozrywam na małe kawałki i układam pomiędzy pomidorem. W czasie pieczenia mozzarella rozpłynie się na całej pizzy. Na wierzch, na małych oczkach tarki, ścieram parmezan. Tak przygotowaną pizzę wstawiam do piekarnika nagrzanego do 210 stopni i piekę przez 15 minut. Pizza jest naprawdę znakomita. A po inne przepisy zapraszam Was na stronę TalerzPokus.tv.